Siema, to ja, Luki P C D. To będzie mój pierwszy filmik z Polish Car Driving. Oczywiście e, z- zaczynamy z... No tu nie zaczynamy od początku, bo już trochę gra, gram w Polish Car Driving, widać to po kasie, ale to po kasie mam mało bardzo kasy, ale zobaczcie za to, ile ja mam pojazdów, kurde, mam oczywiście Maluch, Darmo, Priusa, mam Skodę Octavię, B M K, Tira takiego, taki busik. Ogólnie teraz zbieram na śmieciarę, bo moim celem jest, żeby spróbować wszystkich prac w Polish Car Driving. I co? Chyba, żeby sobie trochę poszaleć, podriftować. Bierzemy chyba B M-eczkę, nie? B M-eczkę. Oczywiście bierzemy, spełnujemy B M-eczkę. I co? Ogólnie niedługo będę robił filmik, jak będę zdawał prawo jazdy, bo nie ma co ukrywać, kurde widzowie, bo sobie te prawo jazdy straciłem. Już widzi-, widzicie po moim samochodzie dlaczego. Dlaczego? Bo wszyscy bębkarze to tak. O, dostaliśmy właśnie zamówienie. Oczywiście jako bębkarze nie używamy kierunkowskazów. No ja pip, pip, pip. Ejeju, ale się sklinowałem. Tutaj krawężnik, pizzeria u Andrzeja. Andrzej, ty szybko rób tą pizzę. Dobra, jedziemy na Krupy. Krupy to chyba będziemy jechać tą, tą. Tą dwieście piątką, tędy. I powtarzam po raz kolejny, oczywiście bez kierunkowskazu, bo mamy B M W. Robimy pranka tirowcowi. I robimy, no. Jedziemy do tego w tym Polish Car Driving na te Krupy. Oczywiście tu jakiś drift wejdzie. O Jezus. I tak się kończy drifto... Tak się właśnie kończy driftowanie w Polish Car Driving. Proszę. Widzicie? Że się w ogóle szybciej nie jest w tym, znaczy w tych, w celu. No pewnie byście chcieli... O, później zrobimy tutaj skok w tym fajnym. Będzie fajnie. Skok zrobimy. Pewnie chcecie zobaczyć B M K od środka. Ci, co, którzy są w Polish Car Driving trochę biedniejsi, nie stać ich na B M K, dopiero zaczynają. To pokażę wam tą B M K od, od przodu. Od, od, znaczy od pierwszej osoby. Jakiś drifcik wejdzie. Opa. Właśnie tak się kończy drifcik. Oczywiście my z plecakiem z Lowo jedziemy sobie przez pole, bo czemu by nie? Jedziemy sobie przez pole, bo czemu by nie, ale tak teoretycznie biorąc, to bardziej lepiej jeździć przez pole, bo jak jeździsz po ulicach, tam może stać policja, mogą cię złapać. Albo fot-, fotel jakiś. Dobra, już jesteśmy w Krupach. To my gdzieś tu mamy dostarczyć to żarcie, nie? Krupy dwadzieścia. Aha, ja chyba wiem, gdzie to jest. Dobra, to tam jest, obok tego Maciusia.
Będziemy tutaj skręcać. Opa, maluchu, uważaj, ty bebereber. O Jezu, ten, ci, ci z maluchów to oni są zawsze jacyś dziwni. Kurde, zawsze tak psują dzień takiemu bębkarzowi jak ja. Bierzemy. I to mamy dostarczyć do żarcia. Tu. Dobra, bierzemy, bierzemy. O, tysiąc pięćset włazi. Możecie zauważyć, że teraz właśnie, tak jak mówiłem na początku, nie mam prawa jazdy, bo oczywiście straciłem. O, i mamy kolejne ze sto... Dobra. Do Starego Jarosławia jedziemy teraz sobie. To jest tutaj bliziutko, miejscowość po Krupach. Będziemy tutaj... Ojej, zapomniałem, że ja nie mogę... Ja zapomniałem, że ja nie mogę kierunkowskazów włączać. Zły człowiek. Zły człowiek po prostu jestem, nie? Zdupcamy na te Stare Jarosławie. Oczywiście naszą B M-eczką, bo jak? B M-eczki są serio super. <laughs> W ogóle napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza, jaki jest wasz ulubiony model B M W. A teraz dla was zrobiłem taki ładny drift przed sekundą. I tu będzie teraz zaraz zakręt śmierci. O, bo, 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 bo. No właśnie, dlatego mówiłem, że zakręt... Co tam poleciało? Czy wy widzieliście, widzowie? Ej, cofnijcie sobie film, cofnijcie sobie film i zobaczcie, że coś tam poleciało, jakieś auto, kurde. Jakieś auto tam poleciało z tej rampy tej. Mm, gdzieś tutaj. A, tam jest ten sklep spożywczy C B A. O kurde, co, co tu się dzieje? Jakiś mały pigaj, kurde. Dobra, my, my tu podjeżdżamy, oczywiście parkujemy z driftem. O, papa. Parkujemy. Lecimy po Uber Eats. Już niestety skończyły się wakacje, widzowie, ale napiszcie tam w komentarzu też, do której klasy idziecie. No i bo będzie ciekawe, chętnie sobie to poczytam komentarze. Ej, czekaj, to ja... Aha, bo ja, ja tu mam, ja tu mam dostarczyć. A co to Bozia nóżek nie dała? Kurde, Bozia nóżek nie dała, nie? No Bozia, kurde, nóżek nie dała. No tu jest sklep, a tam mam dostarczyć. No Bozia nóżek nie dała, naprawdę, no. Tu muszę to dostarczać, no nie. Gdyby nie można było sobie pójść do tego sklepu. Serio.
O, sprawdźmy poziom paliwa. A wy tego nie widzicie trochę, tylko przesuwam na chwilę. Tutaj mamy poziom, tutaj mamy poziom paliwa. Jeszcze mamy spokojnie, bo siedemdziesiąt prawie litrów. Więc spokojnie, o, do Sławna mamy. Z tego sklepu tutaj do Sławna mamy zamówienie. Więc czeka nas trochę dłuższa trasa, będzie teraz nas czekała powoli. No my teraz tu będziemy... A chłop mi pisze siema. Kurde, co tu? Się od Janie Pawła. No, dawaj, dawaj mi to zamówienie, no. O, Uber, Uber Eats. Łopa, jedziemy. No i jedziemy na do Sławna aż. Więc widzowie, będzie, będzie dłuższa trasa, więc co wy na to, że ja wam tą traskę skipnę? Albo skipnę, albo nie skipnę. Dobra, na razie. A, dobra, pogadamy sobie, pogadamy i sobie pojeździmy, nie? Nie ma co skipnąć, przecież po to są filmiki, żeśmy sobie pogadali. Wy będziecie oczywiście, przypominam, że jak zostawcie mi łapkę do góry, bo to mi dla mnie bardzo dużo znaczy, dla was to nic nie znaczy, a dla mnie bardzo dużo. O, tu może stać policja, więc przyhamuję, ale dobra, nic nie stoi. Yy, właśnie chciałem bardzo, bardzo was poprosić o subskrypcję, bo wiecie, no, dla was to nie dość, że będziecie wiedzieć o moich filmikach, że będę no, nagrywał, a teraz ten maluchem mi się tak wpieprzył w mój boczek, że kurde, chłop chyba nie wie. Mam nadzieję, że się zaraz rozdupcy o coś. No i chłop się rozdupcy. No ale wracając do tematu, to bardzo was proszę oczywiście o subskrypcję, bo moim marzeniem jest robić live'y i ja dopiero zaczynam, to jest mój pierwszy dzień właśnie na YouTubie. I was proszę, żebyście mi dali te pięćdziesiąt subskrypcji, bo jak tylko mi dacie tylko, tylko te pięćdziesiąt subskrypcji, to już będę mógł robić transmisję na żywo, a dla mnie to będzie dużo znaczyć. A teraz to ja, to ja się, to jest teraz czarno jak nie wiem gdzie, jak w Afryce. Jak u pana z Afryki. W nawiasie powiedziałem tak, żeby jakiś YouTube mnie nie zbanował. Ha, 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 ale śmieszne. W ogóle to nie było śmieszne, wiem. Yy, dobra, to jedziemy. Oczywiście jak yy, wracając do tych subów, jak mi, do tych transmisji na żywo, jak mi dacie... O, co to? No jak mi dacie te pięćdziesiąt subów, to nie dość, że będę mógł robić transmisję z Polish Car Driving, będę też... Ogólnie mam psa, więc będzie, będą oczywiście filmiki z psem i będziecie... Yy, będą live'y z psem, ze spacerkami z psów, będziemy tam, nie wiem, smaczki rozdawać, będziemy chodzić, jakieś odkrywać nowe rzeczy, więc polecam właśnie mnie subskrybować, bo mi też się zrobi miło, jak dacie mi suba. Miło po prostu mi będzie. No i tyle. A my tu właśnie zajeżdżamy powoli yy, do tego Sławna, tylko że gdzie to jest? Aha, tam jest chyba, to jest tam przy wylotówce już chyba, prawda?
W ogóle wracając do tematu tej śmieciarki, co mówiłem na początku odcinka, to ja chcę uzbierać siedem, osiemdziesiąt tysięcy kosztuje najtańsza śmieciarka, więc zbieramy te osiemdziesiąt tysięcy i kupujemy śmieciarę, nie? No bo to będzie właśnie super. I teraz właśnie robimy filmik z B M-ki, jak dostarczamy jedzenie. No a następny filmik będziecie, może, możecie wybrać w komentarzach. I tam pokazywałem wam, jakie mamy auto. Mamy, i, mamy na dwie, dwa auta na taksówkę, Skodę Prius, Skodę Octavię i, Sko-, i Toyotę Prius oraz mamy busa, więc wybierzcie w komentarzach, proszę, jaki filmik ma być z jakiej pracy. No a jeszcze tu sobie chwilę pogramy. Tak nie chcę wam jeszcze marnować czasu, więc widzimy się chyba jakoś niedługo na jakimś następnym filmiku. Nara!